Ludzie, no nie uwierzycie. Tomasz Olbratowski wczoraj usłyszał o internecie.
<laughs> To dzisiaj o nim powie.
A dziś będzie o tym w felietonie.
No właśnie, no bo sami powiedzcie, to było tak, bo ja przeczytałem kolegom info, że do 2020 roku prawie wszystkie gospodarstwa domowe w Polsce będą podłączone do szybkiego internetu. No co to komu, powiedziałem. Ja mam problemy z wolnym internetem, a co dopiero jak będzie szybki. Nie złapię. To moi koledzy tutaj zaczęli na mnie krzyczeć: Olbratowski, ty się nie odzywaj, ciebie ludzie biorą za hipstera, czyli, tu wyjaśniam na marginesie, za modnego młodego gościa, deklarującego w zeszłorocznych trampkach niezależność wobec głównego nurtu mody jakiejkolwiek. No. A ty jesteś stary, po prostu stary, tak mówię. Jesteś cyfrowo wykluczony. No, bez przesady, nie jestem znowu taki stary. Ja kiedyś byłem już hipsterem. A może hipisem, nie wiem, to było dawno, nie pamiętam dobrze. W każdym razie na obozie harcerskim wydrapałem zapałką pacyfę na przedramieniu i zażywałem prochy. Konkretnie, jak to mówiliśmy wtedy, orężadę w proszku. Czad. Kiedyś mi <laughs> wpadła do nosa, to było kichanie. Wyszedłem cały przez własny nos. Dobrze, że byłem na bosaka, kurczę. Zastępowy trzymał się drzewa, to ocalał. Gdybym kiedykolwiek pisał swoje CV, to bym to kichanie właśnie wpisał sobie do tego CV. No, skoro tyle szczegółów pamiętam, to jestem młody. Jeśli chodzi o moje cyfrowe wykluczenie, to dla moich sceptyków mam niespodziankę za przeczajkę. Właśnie kupuję sobie nowy, wypasiony telewizor LGTB z Full HWDP. O, i gdzie tu cyfrowe wykluczenie? Kto tak mówi, jest zerem.